Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. Równo północ, weszliśmy w 12 maja. Tu nie będzie w tym materiale podsumowania całego KSW, ale szybkie omówienie tych najbardziej takich gorących pojedynków dzisiejszego wieczoru, czyli walki Wrzosek-Szpilka, a także walki <laughs> Amadeusza Ferrari z Salt Papin. Zaczynamy od KSW. Wrzosek kontra Szpilka. Zacieraliśmy sobie ręce na ten pojedynek, jednak chyba każdy zdawał sobie sprawę też z tego, że może się to zakończyć bardzo, bardzo szybko. <laughs> Często narzekamy, że mamy za dużo decyzji, za mało szybkich nokautów, ale no tutaj dostaliśmy ich chyba <laughs> za dużo, bo i walka Ruchały z Kaczmarczykiem skończyła się zaskakująco szybko, natomiast także bardzo szybko zakończył się pojedynek Arka Wrzoska z Arturem Szpilką. Też nie zabrakło kontrowersji i o tym też chciałem powiedzieć, bo tu też jak zwykle się dostaje sędziemu w takiej sytuacji. Tutaj widzę, że kibice, spora rzesza kibiców tutaj krytykuje Piotra Jarosza, że za szybko przerwał ten pojedynek. Nie wiem, w której dokładnie sekundzie zakończył się ten pojedynek. W każdym razie szybko, bardzo szybko Arek Wrzosek zaczął od kopnięć. To nie jest żadna tajemnica. Wiadomo było, że będzie chciał bardzo szybko tutaj przetestować i nogi Artura, i uderzyć na górę. Te kopnięcia nie okazały się na początku zbyt skuteczne. Bardzo szybko Artur zaatakował, wszedł w akcję Wrzoska i oglądając na powtórkach z wszystkich ujęć, KSW zaserwowało nam taką możliwość i dokładnie wszystko było widać, cały przebieg tej akcji, a także zakończenie walki. Szpilka faktycznie tam kilkukrotnie trafił i oglądając na żywo też akurat z tej kamery, która pokazywała pojedynek w obrazie telewizyjnym, wydawało się, że Arek czymś musiał skontrować Szpilkę, który padł mu tak naprawdę do kolan. Natomiast w powtórce okazało się, że tam nie było uderzenia, został po prostu ściągnięty na dół, przewrócił się pod nogi Arka Wrzoska. No i niestety zabrakło Szpilce jakichś nawyków MMA, szybkich ucieczek, no tego po prostu jeszcze nie udało się wypracować. Także tam nie było ciosu i dopiero wtedy z góry zaczął uderzać Artura Szpilkę. Arek Wrzosek zdążył wyprowadzić 5 naprawdę mocnych uderzeń i sędzia walkę przerwał. W pierwszym momencie wydawało się, że mogło to być przerwanie zbyt szybkie, natomiast szczególnie moje wątpliwości rozwiała powtórka trzecia, którą KSW zaserwowała. To była taka powtórka, która też obejmowała sędziego i dokładnie pokazywała, co on w tym czasie robił. Sędzia nie miał zamiaru od razu przerywać tego pojedynku, miał dobrą pozycję, dobrze widział, co się dzieje. Pierwszy cios, który Arek zadał Szpilce, który leżał u jego stóp. Był od razu, wszystkie te ciosy były celne, wszystkie idealnie trafiły w szczękę z dość dużym zamachem. Szpilka próbował wstać, widać było szczególnie przy drugim trafionym ciosie, że Szpilka gdzieś już szykował się do tego, żeby wstać, ale ten drugi cios był bardzo kluczowy. Widać było, że Szpilka znowu upada na twarz i zdążył jeszcze wyprowadzić trzy ciosy Arek Wrzosek i ta powtórka ostatnia bardzo dobrze pokazuje, że Jarosz tak naprawdę po czwartym uderzeniu dopiero rusza, podejmuje decyzję, że koniec. To jest też moment, kiedy też Artur na chwilę kładzie jednak tą głowę. Można było mieć wrażenie, że stracił przytomność, więc sędzia, który ma milisekundę tak naprawdę na reakcję, musiał tutaj zareagować. Mi też w pierwszej chwili wydawało się, że może to przerwanie było jednak za szybkie, że jednak Artur... Czy to by coś zmieniło? W moim odczuciu nie. Szpilka nie wróciłby do gry. Moim zdaniem Wrzosek by go dobił bez żadnego problemu. Zresztą no, nie był w stanie kontynuować tej walki Szpilka. On po chwili oczywiście tam też nie było jakichś wielkich protestów, ale też pewnie jak obejrzy powtórkę, to zmieni zdanie, no ale też twierdził, że pewnie byłby w stanie kontynuować pojedynek. No pewnie by był, ale myślę, że skończyłoby się to jakąś długą utratą przytomności. Także ja po obejrzeniu tych wszystkich powtórek oceniam, że sędzia absolutnie się tutaj świetnie zachował i dokładnie w tym momencie, w którym powinien tą walkę przerwać, to zrobił. Tu nie było zbyt szybkiego przerwania. Jeżeli uda się, obejrzyjcie, zresztą ci, którzy mają jeszcze możliwość zobaczyć na Viaplay, obejrzyjcie powtórkę tej sytuacji, tą trzecią, ostatnią, która obejmuje także sędziego. Zobaczcie, że to nie jest tak. Ja z początku myślałem, że po tym drugim ciosie, po którym delikatnie spłynął Artur, wtedy Jarosz ruszył do ataku, powiedzmy, ale nie, okazało się, że zrobił to później, zrobił to w idealnym momencie. 5 naprawdę soczystych ciosów spadło na głowę Szpilki, który był na pół przytomny i nie byłby w stanie już kontynuować tego pojedynku. Gdyby sędzia tego nie przerwał, no mógł to zrobić, mógł poczekać jeszcze 2-3 sekundy i zmieniłoby się tylko to, że Artur by pewnie z 15 minut dobre dochodził do siebie, leżał na środku oktagonu, a niczego by to zmieniło, bo widać było, że on nie ma szans wrócić do tego pojedynku. On tam nie szukał jakiejkolwiek ucieczki, no po prostu no nie było możliwości już jakiejkolwiek. Wiecie, czasem jeszcze zawodnicy trenujący wiele lat stricte pod MMA, nawet w takim stanie na pół zamroczenia, no są w stanie jeszcze gdzieś poszukać, przeczekać jakieś ucieczki, spróbować zabrać ze sobą rywala do parteru, ale tu w ogóle nie było takiej możliwości i myślę, zresztą Artur już po ogłoszeniu werdyktu nie protestował, fajnie się zachował.
I tak powinno zostać. Też pewnie jak obejrzy powtórkę, no to też zobaczy, że tam nie było żadnego sensu kontynuować tego pojedynku. Więc w pierwszej chwili mógł być niedosyt, natomiast tutaj absolutnie nie uważam, żeby sędzia popełnił jakikolwiek błąd i przerwał tą walkę zbyt szybko. Szkoda, że to wszystko się tak skończyło. Liczyłem na więcej, liczyliśmy na wojnę. Sam Arek Wrzosek też świetny wywiad po walce udowodnił też, jakim jest świetnym sportowcem, też mówiąc o całej tej sytuacji. No a dla Arka wielkie gratulacje, bo to jest kolejne ważne zwycięstwo. Widać, że też rozwija się cały czas i cały czas jest głodny i naprawdę myślę, że jeszcze dużo, dużo emocji dostarczy. Artur zobaczymy. No oczywiście nie ma co nikogo skreślać po pierwszej porażce w MMA. Na pewno wróci, na pewno to już jest inny Szpilka, to już nie jest Szpilka, który po tych porażkach gdzieś tam jest załamany, gdzieś się tam pogrąża w jakimś swoim negatywnym świecie. To już jest dojrzały inny Szpilka i myślę, że też tą porażkę zniesie zupełnie inaczej niż te swoje wcześniejsze porażki z boksu. No i przechodzimy do walki tej na pół serio, na pół na poważnie. Walka Salt Papi z Amadeuszem Ferrari. Ja tutaj przed tym pojedynkiem w moim typowaniu mówiłem, że no niestety, mimo że trzymam kciuki za Amadeusza, to walka, którą obejrzałem Salt Papiego, później obejrzałem jeszcze jedną, no była wystarczającym niestety materiałem podglądowym, aby stwierdzić, że raczej Amadeusz tej walki nie wygra. Zrobił wszystko, co mógł, nie można mu tu niczego zarzucić. Ktoś może powiedzieć, że oczywiście jak rozpoczęła się kariera freak fightowa, to wydawało się, że ma większy ten potencjał Amadeusz. Nawet właśnie jeżeli chodzi o boks, później się to gdzieś rozmyło. Nie zadaje w ogóle ciosów prostych podczas walki. Cały czas jest skupiony na wyprowadzeniu tych swoich wiatraków. W zasadzie wejście w Salt Papiego w pierwszej rundzie przypominało mi tę akcję, którą znokautował Bombę. To było dokładnie ten sam wiatrak style. No niestety, duże rękawice wytracające siłę. No, mimo że trafiał w tej pierwszej rundzie Papiego i pewnie gdyby to były małe rękawice, to kto wie, do czego by tutaj doszło. Może nawet udałoby się go znokautować, no ale duże rękawice to już jest nie inna para kaloszy i widać było, kto tutaj jednak potrafi technicznie boksować, kto jest gotowy też na 5 rund, to było widać od samego początku. Do tego niezły też przekręt <laughs> tutaj się pojawił w tej walce, bo Amadeusz pierwszą rundę generalnie wygrał. Oczywiście były wiatraki, był chaos, ale Salt Papi praktycznie nie wyprowadzał ciosów, no więc te, które doszły celu ze strony Amadeusza, były ciosami, które zadecydowały, że on tą rundę by wygrał. No ale co ciekawe, Amadeusz tak rozpędził wiatraki, że po prostu przy jednym ze swoich ciosów się wypierdolił bez żadnej kontry swojego przeciwnika. Jakież było moje zdziwienie, kiedy sędzia pokazał, że liczymy, liczonko tutaj jest, konterka jakaś tam była, sam Salt Papi zdziwiony. Amadeusz protestował, no ale nic to nie dało, no i zamiast wygrać rundę, no to i tak to przegrał. W drugiej i w trzeciej również odjęte punkty chyba za uderzenie głową jedno, drugie to już nawet nie wiem za co. Natomiast no już było widać, że Papi powoli się rozkręca, był przygotowany na 5 rund. No i tak naprawdę końcówka już tej trzeciej rundy, no to wyglądała naprawdę dramatycznie. No, gdzieś te ciosy, nawet jeżeli były trafiane, to już kompletnie lekceważone przez Papiego, bo tam już po prostu nie było żadnej siły. No, nie ma Amadeusz predyspozycji po prostu do boksu. Większe ma zdecydowanie do MMA, bo tam jednak ten chaos, te ciosy, które wyprowadza, nawet te trzy szybkie sierpowe, ma tą swoją klasyczną akcję, no potrafią, kiedy dojdą do celu, no to po prostu nokautują, nawet jeżeli rywal ma jakąś dużą przewagę techniczną. Też zapasy są jego przecież przyzwoitą stroną. Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o boks, to niestety, ale no nie jest dobrze i nie miał tutaj w tej walce specjalnie zbyt dużych szans. Miał dużo do ugrania, szkoda, bo jeżeli by tą walkę wygrał, to naprawdę działoby się pewnie bardzo dużo i strach pomyśleć, kogo by mu tam zgotowali na następny pojedynek, bo myślę, że naprawdę mogła to być już bardzo duża gwiazda, więc na pewno ma czego żałować, no ale niestety te zaniedbania, które były, bo z jednej strony no, mógł jednak bardzo solidnie trenować, z drugiej strony wiadomo, jakie są pokusy, kiedy gdzieś zaczynasz zarabiać już setki tysięcy złotych za walkę, jesteś młodym chłopakiem, no to wiadomo, że tych pokus jest dużo, a mistrzem treningu nigdy, nigdy Amadeusz specjalnie nie był, więc trochę tego potencjału na pewno zatracił. Czy zrezygnują z jego usług, czy nie, nie wiem. W boksie wydaje mi się, że to nie ma sensu, natomiast pewnie jeżeli tam też organizują walki MMA, nie wiem, czy tak jest, to pewnie to być może jeszcze na jedną walkę by go wzięli, bo faktycznie na pewno dużo im dała jego obecność, dużo takiej świeżości, tam zupełnie inaczej to wygląda. Natomiast też muszę powiedzieć, że ta gala freakowa, nawet walka kobiet, jakichś dziewczyn, już nie będę się tutaj zagłębiał, i tak wyglądała bardzo dobrze. To wręcz powiedziałbym, że poziom był bardzo często lepszy niż jak jakieś panie z ósmej ligi bokserskiej przyjeżdżały tutaj do naszych dziewczyn walczyć na zawodowych galach. No to byłem zdziwiony, bo tam jak jest gala freakowa, u nas te proporcje są takie, że 80% dymów, no powiedzmy, że już 20% umiejętności, bo faktycznie no też już wielu zawodników coś tam potrafi. Ale no tam jednak te proporcje są inne. Jest mniej dymów, a praktycznie każdy, kto tam występuje, jednak potrafi boksować. No, ta dziewczyna, która boksowała, no to wyglądała mi w ogóle na zawodniczkę, która już kilka lat trenuje. To nie był ktoś, kto 2 miesiące się przygotowuje na sali, bo to też od razu widać, tylko to była dziewczyna, która widać było, że kilka lat musi już boksować. Sam Salt Papi też widać, że boksuje już kilka lat, bo mimo, że jest po prostu miernym pięściarzem, no to mimo wszystko widać pewne ruchy, przyruchy takie bokserskie, których no nie da się wypracować, trenując sobie tam przez miesiąc czy dwa. Także no, zmarnował tą szansę, pewnie mu się to opłacało, pieniążki zarobione. Orżnięty trochę w tej pierwszej rundzie, ale tak myślałem, że to jednak nie będzie miało znaczenia. Ostatecznie Amadeusz nie został znokautowany. Natomiast w czwartej rundzie już po prostu do czwartej rundy nie wyszedł. No wiadomo, że tutaj szans już nie było żadnych. To tyle ode mnie. Trzymajcie się, heja. Dobranoc.